No i mam już 11 rządek. I jeszcze raz chciałam wrócić do 9 i 10. Tutaj w tym miejscu mam 21 pustych kratek. Natomiast 11 rządek zaczynam od góry i zaczynam właśnie od 22 pustych krateczek. Dalej jedna krateczka pełna, jedna pusta. I następnie mamy 4 kratki pełne, czyli 13 słupków obok siebie. I już tylko kratki puste z jednym tym wyjątkiem z tego brzegu, czyli tych pustych wychodzi 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. O, proszę, tu mamy 18 pustych kratek, jedna pełna i jedna pusta. Ja jeszcze tak chcę zawsze pokazać cały ten rządek, gdyby w razie przejęzyczenia bądź pomyłki, żeby można sobie było popatrzeć też na ekran, tak, i sprawdzić, przeliczyć, włączyć pauzę ewentualnie, chociaż no, staram się unikać wszelkiego rodzaju pomyłek, ale różnie to bywa. Także na razie tak to wszystko się prezentuje. I mamy 12 rządek. Zaczynamy z dolnej części. Jedna krateczka pusta, dwie pełne, czyli 7 słupków. I tutaj mam 8 krateczek pustych. Dwie kratki pełne, dwie puste, jedna pełna, 3 puste. I tu chyba jest 6 pełnych, jeszcze sprawdzę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Zgadza się, 6 krateczek pełnych, czyli 19 słupków obok siebie. I już do końca rządku mamy kratki puste, chyba 23, przeliczę. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 23. Zgadza się. Także tak wygląda 12 rządek. 13 rządek. Zaczynamy z górnej części i na początek kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 22, 24. O, tutaj.
Następnie krateczki pełne. Raz, 2, 3, 4, czyli 13 słupków obok siebie. 5 kratek pustych, dwie pełne, dwie puste, dwie pełne, czyli tu było na przemian. I dalej krateczki puste, 2, 4, 5, akurat wyszło, jedna pełna, no i 3 puste. I teraz 14 rządek zmniejszamy sobie, więc zmniejszymy razem. O, przechodzimy sobie oczkami ścisłymi. O, na ten kolejny słupek. O, i z tego miejsca zaczynamy. Z tego trzeciego słupka raz, dwa, trzy, 5 oczek zawsze nabieramy na początku, bo 3 oczka na pierwszy słupek, 2 oczka na mostek, czyli już mam 3, 4, 5, nawijam nitkę, no i tutaj wkłuwam się w pierwszy sąsiedni słupek. Także jak popatrzymy, tak się prezentuje ten brzeg dolny. Oczywiście teraz jest niewyprasowany, nie nakrochmalony, ale myślę, że takie urozmaicenie dosyć fajnie będzie się prezentować. No i proszę popatrzeć, już się wyłonił pierwszy element wzoru. No i tak, przechodzimy do 14 rządku. Tutaj sobie zmniejszyłyśmy o dwie krateczki i najpierw kratka pusta, później pełna. 3 puste, dwie pełne, czyli 7 słupków. Krateczki puste 2, 4, 6, 8, 10. I następnie kratki pełne. Raz, 2, 3, 4, czyli 13 słupków obok siebie. Do końca tylko kratki puste. Chyba 24. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 5, 25 jednak. Także tak wygląda na ten moment nasza nowa praca. 14 rządków już mamy. O, i tutaj się wyłonił taki kwiatuszek wiosenny. Mamy już 15 rządek, więc już całkiem sporo. Nie wiem, czy panie to widzą, ale ja tutaj już widzę kwiatuszek. W każdym razie zaczynamy od górnej części. Najpierw krateczki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 6, 8, 30, 2, 4, 6, 7, czyli 37 aż pustych kratek przez większość rządków właściwie.
Następnie dwie krateczki pełne, dwie puste. Jedna pełna, dwie puste. Pełna, no i pusta. Także sam motyw wzoru kryje się tutaj właściwie na samym końcu rządku, a cała góra kratki puste. A kolejny rządek będzie jeszcze łatwiejszy. Będzie to rządek 16. Początek sobie ponawiamy, czyli pustą i pełną. Następnie krateczki puste i tylko w tym jednym miejscu, o, nad tą krateczką, tu w tym miejscu będzie krateczka pełna, a do końca kratki puste. Więc <laughs> można sobie już to wykonać. Oczywiście ja pokażę ten rządek, ale myślę, że nie jest trudny. Dwie kratki pełne tu i tu. I w tym miejscu dokładnie. Także tu i tu. No i mamy 16 rządek. Na razie mamy jedną kratkę pustą, jedną pełną. I następnie 2, 4, 6, 7 krateczek pustych, jedną pełną i do końca już tylko kratki puste, a u mnie wyszło 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 6, 8, 30, 2, 4, 6, aż 36 pustych krateczek. 17 rządek. I tak, zaczynamy od góry, na początek kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 5. Mamy 25 krateczek pustych. Później mamy 3 kratki pełne, czyli 10 słupków obok siebie. Kratki puste znowu 2, 4, 6, 8, 10, 11. Jedna krateczka pełna, 4 puste. Jedna pełna i 3 puste. Ja mam zrobioną tylko jedną, ale za chwilkę dorobimy sobie wspólnie dwie kratki puste. Już dorabiałyśmy, ale zróbmy to jeszcze raz. Czyli tak, to znaczy to jest mój sposób, to jest tak tylko propozycja, być może panie mają lepszy sposób, no to oczywiście jak najbardziej. Ja robię to tak, 3 oczka na pierwszy słupek, 3 razy nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się w ten słupek sąsiedni, przeciągam nitkę wiodącą i po prostu robię potrójny słupek, czyli chwytam sobie po dwie pętelki, o, i mam. I jeszcze raz, znowu 3 oczka nabieram, 3 razy nawijam nitkę i teraz wkłuwam się tak mniej więcej na wysokości jakby trzeciego oczka łańcuszka, tak aby był oddzielony ten słupek drugi.
O, przeciągam nitkę wiodącą i znowu robię potrójny słupek, po dwie pętelki chwytam i mam tych uchwyceń raz, dwa, trzy, no i cztery. O, i dorobione mam już dwie kratki. Przerzucam na drugą stronę. Zaczynam 18. rządek. No i na początek nabieram 5 oczek łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko i wkłuwam się tutaj w ten słupeczek. O. I teraz dwie kratki pełne, czyli dwa słupki na mostku. O, trzecia na słupku, jest oparty ten trzeci słupek. I znowu dwa słupki na mostku. No i ostatni opieram sobie o słupek, czyli mam wykonane 7 słupków obok siebie. Tak to wygląda. No i mamy 19, nie, przepraszam, 18 rządek. 18 rządek. A zaczynamy sobie z dolnej części firanki. Jedna krateczka pusta, dwie pełne, trzy puste, dwie pełne. I dalej mamy 5 krateczek pustych, dwie pełne, 3 kratki puste i tym razem mamy 4 kratki pełne, czyli 13 słupków obok siebie. I do końca już tylko robimy kratki puste i mamy ich raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 24, 26 akurat. Ja już sobie zaczęłam kolejny 19 rządek i z tego momentu zacznie się motyw wzoru, krateczki pełne. A zaczynamy od górnej części, kolejny rządek 19 i robimy 27 pustych krateczek na początek. Mamy 19 rządek, zaczynamy z górnej części, 27 pustych kratek, jeszcze sprawdzę, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 27. Zgadza się. Dalej krateczki pełne. I teraz mamy ich raz, 2, 3, 4, 5, 6, czyli 19 słupków obok siebie. Jedna pusta, jedna pełna.
Dalej kratki puste, 6, 8, 10, 11. No i kratka pełna, pusta. Tutaj akurat ta pełna, no to wiadomo, to jest ten brzeg naszej robótki, więc łatwo się domyślić. Także tak wygląda 19 rządek, a za chwilkę przychodzimy z 20 i działamy dalej. No i mamy 20 rządek, z dolnej części zaczynamy. Jedna kratka pusta, jedna pełna, dalej kratki puste. 2, 4, 6, 7, dwie krateczki pełne i następnie 5 kratek pustych i krateczki pełne. Raz, 2, 3, 4, czyli 13 słupków obok siebie. A do końca już tylko kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 6, 8, 28 akurat wyszło. Także tak się prezentuje na ten moment.